W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę, oświeć nasze serca, abyśmy słuchając to słowo mogli zrozumieć to, co do nas mówisz. Abyśmy słuchając to słowo stawali się lepszymi ludźmi i żyli na Twoją chwałę. Amen.
Posłuchajcie Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział ósmy, wersety dziewiętnaście do dwudziestu jeden. Wtedy przyszli do niego jego matka i bracia, lecz nie mogli dostać się do niego z powodu tłumu. Oznajmiono mu: Twoja matka i bracia stoją na dworze i chcą się widzieć z tobą. Lecz on im odpowiedział: Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Dzisiejsza Ewangelia podkreśla to, jak ważne jest to, żeby słuchać Słowa Bożego, żeby tutaj znajdywać to, co jest nam potrzebne do życia. Bóg pokazuje, że jesteśmy Jego braćmi. Jesteśmy nimi, kiedy słuchamy Słowa Bożego i je wypełniamy. Jest to fragment, który następuje zaraz po wczorajszym, o tej przypowieści o lampie. To, co właśnie też wczoraj mówiłam, żeby nie chować tej lampy, pokazywać to, że jesteśmy uczniami Jezusa, nie wstydzić się żyć z Jezusem. Dzisiaj jest tego dobitne potwierdzenie. Rozważaj Słowo Boże. Do tego Bóg chce Cię dzisiaj zachęcić. W pierwszym czytaniu jest też mowa o tym, żeby budować dom Boży. Teraz nie musimy składać Bogu w ofierze jakichś baranów, cielców, koźląt, tylko tak naprawdę Jezus, krzyż, tak ważny dla nas znak, rozpoczynamy nim każdą modlitwę. To jest istota naszej wiary. Bez niej nie byłoby tej nadziei, bo krzyż tak po ludzku jest końcem, a dla Boga ten koniec jest początkiem. Może masz teraz w swoim życiu jakąś taką sytuację, w której no po prostu mówisz sobie: nie dam rady. No po prostu to już jest takie dno, że nigdy się z tego nie wydostanę. Pomyśl sobie, że jak przeżywasz takie coś, to Bóg chce cię zaprosić do jakiegoś początku, do nowego życia. Zawierz Mu to, pomódl się, On cię wysłucha. Pielęgnuj w sobie tą świątynię Boga. Bóg dał nam wielką obietnicę. Jesteśmy Jego dziećmi i więcej, jesteśmy Jego rodziną.
To jest niesamowite. Bóg, który tak się zniżył do natury człowieka, który jest grzeszny, i jeszcze bierze nas niejako do swojej rodziny. Wykupuje nas z niewoli grzechu. Wszystkie grzechy, które były, które są, które będą, są już odpuszczone nam przez moc krzyża. Amen. Niech Was Bóg teraz wszystkich błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam jutro na siódmą na kolejne rozważanie.